Od śmigła? Michałków Radio, Sierra Papa Kilo Papa X-Ray po uruchomieniu silnika i kołuje do progu 1-1.
Kilo Papa X-Ray południowym skrajem pasa możesz kołować i zgłoś przed progiem.
Kołuję południowym skrajem, zgłoszę przed progiem Sierra Papa Kilo Papa X-Ray. Dobra. Parking brake off.
Romeo Papa z wiatrem prawym do 1-1 Michałkowy.
Ale tu trzęsie na tej trawie.
Bo to już jest
Nie ma tak jak na betonie.
pewne. Miał być ten jeden pas zrobiony betonowy.
I Romeo Papa prosta 1 1.
A mają mały rozstaw, to każdą dziurkę.
No i temperatura oleju nam wzrosła akurat. A pas się zaczyna tam, gdzie są te...
A, ograniczniki.
No... Trochę z boku wieje, z lewej strony. Tutaj akurat widać ładnie na tym, na stacji tej ratowniczej.
A, bo no.
Trzeba uważać tu też na światełka, kurde. Dobra, parking brake on, tu próbę silnika zrobimy. Mixture full rich. Temperaturę mamy, jedziemy. Throttle 1700. Oil pressure, check. Alternate load, check. Mixture lean function, check. Magnetos, off.
Strobe on, elektroniczny off, drop i on i both. Jest, both działają. Alternate air on, no drop, off. Engine instrument check. Dobra, dajemy na maksa. I idle. Dobra, nie zgas 1000. Ok, warning lights, no illuminate. Dobra. Tak, start mamy z 2, z 1.1, prędkość do startu 4.4 w przypadku awarii silnika do 900 feetów. To lądujemy na wprost z niewielką odchyłką w celu uniknięcia przeszkód. W przypadku awarii silnika powyżej 900 feetów to lądujemy, zawracamy na lotnisko w lewo. No, to najważniejsze, żeby pamiętać, żeby zawrócić w lewo, jakby się coś stało.
Co ty z tym stało się nie?
<laughs> Dobra, line up. Gyro, chociaż my to nie będziemy potrzebować, bo wiemy, gdzie lecieć. Trim indicator neutral, fuel pump on, magnetos both on, transponder włączymy alt, niech nas widzą. Uuu, flaps take off. Mixture full rich i oil temperature check. Dobra. Michałków, radio Sierra Papa Kilo Papa X-Ray, gotowy do odlotu.
Kilo Papa X-Ray możesz zająć 1-1 i startować.
Zajmuję 1-1 i startuję Sierra Papa Kilo Papa X-Ray. Parking brake off.
Uważ na prostej.
Dobra, to lecimy. Gotowy? Speed alive, take off power set
Rotacja.
I rotate. I jesteśmy w powietrzu. Rozpędzamy dziada i w górę.
W górę, w górę, w górę.
Prawy z wiatrem do 1-1, Sierra Victor Alfa.
Dobra, pochylamy go trochę.
Sierra Victor Alfa, witamy Kamil po głosie, kolejność jedynka.
Ups, up.
Zgadza się, jedynka, Sierra Victor Alfa.
Michałków Radio, Sierra Papa Kilo Papa Extra, ja tu wykonuję nad Ostrów około 15 minut lotu i zwalniam tutaj z drugiego zakrętu.
I do miłego.
Dobra, level off. Jak?
Nie mogę się wyznać, gdzie my... Aha, już. Trochę tego już jasny. Jakiś punkt odniesienia, ale to delikatnie.
No, na razie delikatnie. To co, lecimy na ten.
Tak, żeby nie za dużo troszeczkę tutaj, albo tutaj gdzieś tylko.
Na Komuny Paryskiej szukamy. Tutaj galeria, nie?
A, widzisz, no. Ciepłownia.
Dobra. No, tu kotłownia ta.
Seria to jednak jest dużo.
A gdzie tu to kino jest?
Tam z tyłu. To ostatnie tam.
A, to małe takie. Łe, to małe się wydaje.
No. Jest tak trochę miasta jest.
<laughs>
Tak z powietrza dopiero widać, że to jednak...
No i teraz lecimy. Ja już twój blok widzę. Tam.
Ja tak gdzieś szukam i nie bardzo się mogę zorientować.
Zaraz, zaraz, poszukamy. A, już widzę.
Tak, o, już teraz tak. Ten tu między nami.
No tam jest ta stodoła, polo, nie?
Tak.
Przychodnia.
Kościół.
Następnym razem zapraszam na kawę.
Wpadnie, panie Jacku, wpadnę.
No, trochę rzuca jednak. To nieprzyjemne uczucie.
Nie, ta, do takich tych to tam jest.
Ale czas goni i tylko miałem zezwolenie na touch and go.
Zmiana ciśnienia bardziej.
Jasne.
Co?
Zmiana ciśnienia bardziej na umysł.
Zobaczymy, co tam na rynku się dzieje.
Lotu.
O, targ otwarty. Babci tu pomachamy. <laughs>
Po starcie w kierunku południowo-wschodniej części ATZ, Sierra Victor Alfa.
I do miłego kawy.
No i jeszcze raz nadlecimy. O, zętki. Jeszcze coś tu jest po tych zętkach.
Pozostało.
O!
To wracamy?
Tak.
Jak samopoczucie? Wracamy? Dobra.
No, już paliwa nie ma, to.
No to lecimy nad piaski.
I Romeo Papa, lądowanie na kierunku 29.
Na 2,9 ktoś tam będzie lądował. No lotnisko już widać. Widzi wuja?
Aha, to.
A tam szybowiec jakiś leci, w kominie jest.
Prosta 29.
A, widzę tego na 2,9, dobra. Michałków Radio Sierra Papa Kilo Papa X-Ray i wchodzę do pozycji z wiatrem do pasa 1-1 i pełne lądowanie.
Chodzi, zgłoś prostą.
Zgłoszę prosto.
Naprężamy. Jak słychać, Janusz?
Na piąteczkę.
Również.
Speed check, flaps take off, lights on. No, trochę w kosmosie jesteśmy.
Okrążony ruszył.
Speed check, flaps landing. Ale dojdzie, dojdzie.
Patrz wiatrem.
Prosta 1-1, Sierra Papa Kilo Papa X-ray.
I ląduj z uwagą, to się koledzy szybownicy przygotowują do startu.
Ląduję, obserwuję, Sierra Papa Kilo Papa X-ray. Trochę spuchło przy lądowaniu. Ale nie było źle, co?
Nie, było to.
<laughs> Dałem, panie szybowniku?
Bardzo dobry.
Dobra, parking brake off. Electronics, avionics, włączamy wszystko.
Faktycznie jak zdejmiesz słuchawki, to głośno jak cholera.
No.
Niby taki nieduży silnik, ale...